Od 3 lat parafia świętego Michała Archanioła w Gliwicach pielgrzymuje przed swoim odpustem ku czci świętego Michała Archanioła do sanktuariów poświęconych jego czci. W tym roku jest to sanktuarium Sacra di San Michele we Włoszech koło Turynu. W ten sposób realizujemy plan odwiedzenia 7 sanktuariów na tak zwanym Mieczu Świętego Michała od Irlandii aż po Ziemię Świętą.
W tym roku gości nas Valdocco, Dom Księdza Bosko w Turynie. Tu może jest to nasz przystanek na naszej pielgrzymkowej podróży. Goszczą nas Salezjanie, którzy też są obecni w naszej diecezji gliwickiej, w Tarnowskich Górach, gdzie mam tę łaskę być we wspólnocie i w zamku. Także pozdrawiamy, o właśnie, salezjańsko z Turynu.
Bardzo miło mieć właśnie takich kapłanów na szlaku pielgrzymkowym. Jak już było wspomniane, to trzecia edycja Miecza Świętego Michała Archanioła, a wiemy, że jesteśmy przed odpustem tak ważnego wydarzenia. Było Gargano, była wyspa Świętego Michała we Francji, a przed nami Irlandia i inne miejsce. I mamy nadzieję, że szczęśliwie nasze pielgrzymki zakończymy w Ziemi Świętej. Wszystkich pozdrawiamy. Szczęść Boże.
Pozdrawiamy, szczęść Boże.
Szczęść Boże.